Dzień dobry, witam bardzo serdecznie. Jestem ratownikiem medycznym, który będzie użytkował ten nowy sprzęt, że tak powiem. Posiadamy dużo sprzętu innowacyjnego w tych karetkach, typu najnowszy kardiomonitor, który jest do diagnozowania i leczenia pacjentów. Mamy do tego respirator, który pomaga pacjentom oddychać za ich tak naprawdę funkcje życiowe. Do tego posiadamy nosze elektryczne, które są bariatryczne, elektryczne. Chyba jedne z lepszych tak naprawdę na rynku w chwili obecnej, czyli samoczynnie się opuszczają i podnoszą. Do tego karetki te są bardzo szerokie, pomagają nam działać z pacjentami w stanach bezpośredniego zagrożenia życia. Laweta, która się przesuwa na sam środek tak naprawdę, czyli mamy dostęp do pacjenta z prawej i z lewej strony. Mnóstwo, mnóstwo szafek, które nam pomagają w tym wszystkim. Posiadamy pompy infuzyjne, które dostarczają leki wyliczone w mililitrach na godziny, specjalistyczne leczenie, butle tlenowe tutaj posiadamy, wideolaryngoskopy, które zostały zakupione przez Opolskie Centrum Ratownictwa Medycznego. Nie używamy już zwykłych stetoskopów, tylko mamy kamerę, którą się zakłada do takiego urządzenia. Działa to troszkę jak taki, brzydko powiem, kij i marchewka. My od siebie wydajemy dużo, ale dzięki takiemu sprzętowi no, nam się chce pracować. Wiadomo, że ratownicy medyczni to tak naprawdę ludzie z powołania. No my nie pracujemy charytatywnie, wiadomo, dostajemy za to wynagrodzenie, ale no myślę, że to, że możemy dać coś od siebie i ktoś nam z tego tytułu coś daje, bardzo nam pomaga i ta współpraca naprawdę dobrze się układa.
Nowy ambulans na pewno poprawi komfort pracy ratowników medycznych, a także komfort podróży czy bezpieczeństwo dla pacjentów. Jeżeli chodzi o karetkę, to zdecydowanie przedział medyczny jest większy, co poprawia komfort. Można więcej czynności, może łatwiej te czynności wykonywać w większej przestrzeni niż w mniejszej, która była do tej pory.
Dzisiaj przyszła ta chwila, że zainwestowane pieniądze, zainwestowane w ludzi dla dobra bezpieczeństwa pacjentów, dzisiaj one procentują. Te ambulanse dzisiaj, które tu się znajdują, to są ambulanse typu kontenerowego. To jest lepsza jakość pracy ratowników, to jest bezpieczeństwo pacjentów, to jest nowoczesny sprzęt, którym możemy dysponować. Taka perełka tak naprawdę na mapie Opolszczyzny i całego kraju. Te ambulanse dzisiaj po przyjęciu rozjadą się do swoich miejsc stacjonowania, tam nastąpi przełożenie sprzętu, wciągnięcie do systemu i od dnia dzisiejszego będą służyć dobru i zdrowiu naszych pacjentów.
Jest się czym chwalić, ale przede wszystkim to bardzo dobra wiadomość dla mieszkanek, mieszkańców, dlatego że tymi karetkami będzie świadczona im pomoc. To w tych karetkach będą przyjeżdżali ratownicy, ratowniczki w momencie, gdy będzie taka pomoc potrzebna.
To rzeczywiście najnowocześniejsze karetki, karetki kontenerowe. To jest ważne, abyśmy w tych momentach najtrudniejszych potrafili nie tylko szybko dojechać, ale również jak najlepiej tej pomocy udzielić, a w takich wypadkach sprzęt jest również bardzo, bardzo pomocny.